Istnieje kilka opcji operacji. To, na jaką się zdecydujesz ze swoim lekarzem, zależy od Twojego indywidualnego przypadku. Główny podział to operacje oszczędzające i operacje amputacji. Operacja oszczędzająca, lumpektomia, polega na wycięciu samego guza. To jest, jeżeli guz jest mały, to znaczy nie większy niż trzy centymetry, a spodziewamy się dobrych efektów estetycznych, to lekarze zazwyczaj decydują się na wycięcie samego guza wraz z marginesem jedno-dwucentymetrowym zdrowych tkanek, tak aby mieć pewność, że guz nie rozsiał się w okolicy. Druga opcja to amputacja piersi, czyli mastektomia, którą wykonuje się częściową bądź całkowitą, a czasem również tak zwaną radykalną, czyli razem z usunięciem mięśni piersiowych leżących pod, pod gruczołem piersiowym. Jeżeli stan zdrowia pacjentki na to pozwala, po amputacji piersi wykonuje się od razu rekonstrukcję. Jest to lepsze ze względu na mniejszą traumę psychiczną oraz łatwiejszy dostęp do, do nadmiaru skóry po operacji. Pierwszym etapem obu tych opcji jest biopsja węzła wartownika bądź usunięcie wszystkich węzłów chłonnych spod pachy. Każda z tych procedur wiąże się z dużym obciążeniem dla, dla naszego organizmu. W końcu odjęto nam kawałek naszego ciała. Dlatego po operacji będziesz obolała, a w procesie gojenia pomoże Ci rehabilitacja.